Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft BEDWARS i w dzisiejszym odcinku będziemy grać na różnych tekstur packach, tak jak już pewnie widzieliście w tytule filmu oraz w miniaturce, o kurczę. Nieważne. Ja muszę Minecrafta naprawić i widzimy się na arence. Dobra widzowie, jestem nie do rozpoznania praktycznie teraz, bo mam na sobie oczywiście zbroję. No i to jest najgorszy <laughs> tekstur pack, jaki możliwy, ponieważ to jest jeden piksel na jeden piksel. No, cały blok jest tylko w jednym pikselu, więc ja tak niezbyt się orientuję, co ja tutaj zrobić. To trzeba kupić na pewno. Mamy teraz miecz i trzeba obudować sobie łóżko. Tak, to jest łóżko. My już kiedyś graliśmy na tym tekstur packu. W ogóle taki słaby mam trochę render distance. Na odcinku graliśmy, ale teraz mam wow. No, wiele różnych tekstur packów, które są coraz lepsze. I za każdego killa dostaję lepszego tekstur packa. No, tak jakby ktoś po tytule nie wiedział. Wytłumaczenie szybkie, dobra, bo ja chcę mieć trochę lepszy chociaż ten tekstur pack, bo ja tutaj nic nie widzę. Tam się buduję, bo tam widzę, że ktoś jest. I nie wiem, ile arenek naprawdę będę musiał przegrać, żeby dostać najlepszy tekstur pack, najbardziej realistyczny. Ale no mam nadzieję, że chociaż jedną arenkę wygram. O nie. <laughs> No jaki co to się stało? Czemu? Ja już myślałem, że będę miał lepszy tekstur pack. Rozczarowanie. No niestety nie będę miał lepszy tekstur pack. Tak się stało, że jakoś go nie będę miał. Kurczę, prawie spadłem. Wystraszyło mnie to. Dobra, ale za łóżko też chyba sobie zrobię lepszy tekstur pack, bo gościu się na przykład do mnie wrócić nie może, więc szybko przeładowuję tekstury. Gdzie tu jest? To jest ten tekstur pack. Dobra, szybko. Niech się to przeładuje. Teraz przynajmniej coś widać. Co nieco, ale jednak. Dobra, to jest wełna, tu jest tak. Sobie mogę żelazo ten kupić i firebola. I już się jakoś da po tym przemieszczać, co nie? Już tak bloczki wyglądają. Nie jest źle. Nie jest źle, powiem szczerze. Nawet HP nie otrzymałem. Ani jednego obrażenia nie dostałem, nice. Teraz już jest całkiem git. O, mam 4 diaksy. Można sobie kupić ochronę.
Dobra, lecimy. Tu są ulepszenia. No i zbroja wygląda normalnie, nie wiem czemu. Aha, bo teraz już zbroja jest normalna, nice, dobra. To, no to dobrze. Ej, mogę sobie kupić lepszą zbroję i lepszy miecz. Nice. Mogę, dobra. Okej, no to jeszcze trochę tego sobie kupimy. No i co? No i myślę, aha, może jeszcze coś do budowania łóżka by się przydało. Kamień kresu 24. Weźmiemy, czemu nie? To nie może być takie ciężkie, żeby łóżko ładnie obudować. O kurczę, już zepsułem. Prawie. Aha, potrzebuję więcej tego. Ale to nic. Weźmiemy sobie jeszcze kolejne 24. Dobra, miałem wrażenie, że ktoś tam był przez chwilę, ale na szczęście nikogo nie ma. No i mamy jeszcze 16 tych bloczków, to nie wiem. Tu się z tej strony nikt nie buduje, to może pójdźmy sobie w tą stronę. A biały też już nie żyje, no dobra. Białego widzieliśmy przez chwilę, jak spadł sobie. Więc, no, a później mu zniszczyłem łóżko, więc w sumie to całkiem dobrze, że nie żyje. Dobra, tam ktoś spadł, ale ja chciałbym... Właśnie, bo ja gdyby wam nie powiedziałem, że nie mam wszystkich tekstur packów. Nie mam tekstur packów pomiędzy, gdyby, ponieważ po prostu nie działały mi, więc teraz jest 4, ale nie będzie tekstur packów 8 pikseli na 8 pikseli, 16 na 16 i 32 na 32, bo mi nie działały. Ale mam 64 na 64, czyli takiego normalnego, a później będą tylko lepsze. Więc no, mam nadzieję, że przy tych najlepszych mi kompa nie wywali w ogóle. Tu jest łóżko, czy nie ma łóżka? Ty, było tu łóżko, co jest? Dobra, no to robimy sobie 64 na 64. Na szybko, żeby nikt nie ten. I ani razu nie umarłem. I tu już jest całkiem ładny tekstur pack, jak gdyby w sumie to pomiędzy... To dobra, to nie, to jeszcze pomiędzy po prostu zrobię bez tekstur packa. Bo tamten to już jest taki wyższa klasa trochę. No i co ja tutaj mam? Kurczę, dużo rzeczy tutaj jest, tak szczerze, do kupna. Kupmy sobie złote jabłuszka jakieś, to se schowajmy w sumie, bo nie potrzebuję póki co. Ten efekt złotego jabłka chyba trwa cały czas, dopóki... Jo, co to było? Dopóki nie stracę obrażeń, tak? Czy nie? Nie wiem.
Okej, dobra. Oj, dwa hity mi ładnie weszły. Oj, nie, zabije mnie? Nie, kurczę, zabił mnie, najgorzej. Ajajaj, a miałbym już ładny tekstur paczek. Najgorzej. Ale też ciekawe, że nikt mi jeszcze łóżka nie zniszczył, co nie? To jest bardzo ciekawe. Zbroję, nadal mam na sobie zbroję ładną. Dobra, nie. Miałem wrażenie, że ktoś się tu do mnie buduje, ale na szczęście nie. Kurczę, nie mam co kupić teraz. Już nie, dobra, kupmy sobie jeszcze złote jabłko i myślę, że teraz gościa powinno mi się udać zabić. Tylko, oj, ile ja tam do niego będę musiał... A nie, sam do mnie idzie, nice. Sam do mnie idzie, bo ja jestem tylko on i... Tylko ja i on, co jest? Dobra, dobra, nie, nie dobra, nie dobra, dobra. Dobrze, o nie! On ma... O, shit, dobra, nie, najgorzej, kurczę, byłem ja i on tylko, no. Ale, a, czekaj, jeszcze mam łóżko. <laughs> Zapomniałem o tym, dobra, totalnie o tym zapomniałem. Szybko trzeba, o nie, nie stać mnie na ten. Nie stać mnie, dobra, kup chociaż żelazny. Dobra, o, jak on myśli, że będzie mógł mnie cokolwiek zrobić tutaj. Błagam, spadnij, spadaj, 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 gościu. Nie, mam pół serduszka, dobra, już nic nie zrobię, ale on też ma trudno, bo... Gdzie to jest? Ja mam obudowane łóżko. A, no i cholera, tyle by było po obudowanym łóżku. Dobra, biegnę. What? Czemu on we mnie stawiał bloki? Co się dzieje? Co się stało? Aha. O co chodzi? Czemu on mnie nie zabije po prostu, ty? A gościu se spadł. Dobra. Jak to... O! <laughs> Dostałem killa, nice. To w takim razie poproszę 64 na 64 tekstur paczek. No i co? Mamy drewniany mieczyk, ale... No. Gościu się zabił po prostu, więc w sumie oddał mi killa, więc teraz mogę sobie kupić jakieś itemy do walki z nim, co nie? Ale to ładnie wygląda. Ej, kurczę, że ja na tekstur pakach nie gram. Chyba zacznę grać na takich tekstur pakach jakichś. Już nie wiem w sumie. Tak pół na pół mam takie chęci, żeby grać na tych tekstur pakach, bo w sumie z jednej strony no zarąbiście by było grać na tekstur pakach takich. Popatrz, jaki ładny mieczyk czy coś, a z drugiej strony to w sumie już nie będzie takie minecraftowe. No, mamy ostrość. Gościu teraz robi jak najbardziej ten. To w sumie, o, ja się tak cofam ciągle i cofam, i cofam, i cofam. Dobra, nieważne. Kupmy sobie kilof. Kilof sobie kupmy. Od razu najlepiej jakiś diamentowy. Może siekierę jakąś też, taką.
Żeby gościu po prostu... Żeby zniszczyć gościowi łóżko, co nie? Bo to będzie raczej trudne zadanie. Jedno z trudniejszych chyba. Kurczę, jeszcze to do wełny mogłem kupić, a tu to w sumie tutaj kupię. W takim razie. Ja wiem, co z gościem zrobię. Wlecę w niego z pełną tą fireballi. Dobra, gdzie są? No, tutaj to. Wlecę z niego z pełną petą z fireballami. Po prostu w niego wlecę. I będzie git. Tylko gdzie on jest? On tam z drugiej strony jest mapy, to ta... Wygrałem. Wygrałem mapę. Dobra, zobaczymy jeszcze jedną arenkę, ale zaczynam już z normalnego, w sensie bez tekstur, bo już mi się z tamtymi nie chce grać jakoś. Ale też, żeby za łatwo nie było. W sensie za ładnie, no, żeby mi komp też nie wybuchł. Widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już na arence, mamy zwykłego tekstur paka. No i co w sumie, fajnie by było wygrać tą arenkę, skoro poprzednią też wygrałem. Nie spadać ze skilla, z rangi, nie wiem. No rangi tutaj nie ma, ale wiadomo, o co chodzi, żeby po prostu było git. No, o shit. No i już zepsułem. Nie będę robił tak jak w ostatnim odcinku. To było zepsute. Dobra, ale teraz... O, nie kupiłem to. Nie to chciałem kupić. To potrzebuję 24 żelazo, co tak dużo. Dobra, już mam. No ale dobra. Kupimy sobie, obudujemy łóżeczko i będzie nice. Dobra, czyjeś łóżko już zostało zniszczone. Nice. Aha, dobra, czerwony w ogóle porypany, co robi? Dobra, jeszcze jeden zakup takiego ładnego bloczku z innego wymiaru i będzie git. No i już jest git. Co czerwony robi w ogóle teraz? Czemu ja Optifine'a nie mam? Ty, ja mogłem sobie jeszcze Optifine'a i shadery zrobić, bo mi może tekstur packów nie starczyć, kurczę. Ajajaj. Dobra, mamy to. Mamy, nie, jeszcze nie to, ale zaraz będziemy mieli już na lepsze spodenki. Co to było? Nie, dobra, to był dźwięk zakładania spodenek. Okej. No czerwony się w sumie tak niezbyt pilnuje tam. Czemu by się do niego nie przybudować trochę? Czemu nie? Okej, dobra, ej, ten dźwięk mnie strasznie straszy. Strasznie straszy, masło maślane. Nieważne to jest. Ważne. O nie, on się zaraz tu zrespi. On się tu zaraz zrespi. I co, zobaczy? No mnie zobaczy. No i zobaczył, no. No chodź. No chodź.
Co za śmierdziel. <laughs> Ale nie poszedł mi zniszczyć łóżka, co jest? Dobra, i nie spodziewałem się tego naprawdę. Miałem laga mózgu totalnego, jak on wskoczył na to. Miałem takie, co? To tak można? <laughs> Dobra, nieważne, kurczę. Umrzyj, nie, kurczę, nie trafiłem nawet. Dobra, ale nie zniszczysz mi tego łóżka, kolego. Jak gdyby mam lepszy miecz, takie same spodnie jak ty. O ty chamie. <laughs> Co to miało być? Nie, dawaj, zabij, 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 dobra. Nie mam czym zabudować, o cholera. Dobra, kurczę, lepszy tekstur pack by się należało załadować. By należało, on znowu TNT kupił, no walony. Dobra, sam się zabił? Nie, nie zabił się, ale sam się zranił. Ajajaj, ty, ile mam HP? Oj, najgorzej. Dobra, i tak się odrodzę. Dobra, gościu nie chce final killa, to zdążę załadować sobie. Dobra, tu wam pokażę chociaż jakieś ładne tekstury. Może być te, to. Oj. Ty, ej, one są brzydsze niż te poprzednie, tak szczerze. Te poprzednie były ładniejsze strasznie. Te poprzednie były ładniejsze, co jest? Dobra, to, ale dobra, dwa razy go zabiłem, czy nie? Nie pamiętam, dobra. Załaduję sobie to. I do końca gierki w najlepszych teksturach będę grał. A, żebyście zobaczyli, jak to jest. No, te są nawet spoko. No. Kurczę, mogę się do gościa nie budować, no. O nie, ten jeden blok. What? What the hell? Dobra. Ale w sumie gościu mnie zabił, nie, zabił mnie parę razy, łóżko mi zniszczył. Odwet. A, dobra. Tutaj trzeba. Dobra, mam lepsze tekstury, gościu, nawet nie masz co podskakiwać. Tak w sumie to co, gościu? O, shit, dobra, ale mnie to A. Od fall damage'a umarłem, widzowie! Od fall damage'a umarłem! Od fall damage'a! Umarłem od fall damage'a, co jest? Co to za gierka jest? Co jest, widzowie? Dobra. Nieważne, odcinek już trochę trwa. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki koncept. Bardzo oryginalny, wcale nie kradziony.
No w sumie to nie kradziony, bo sam na to wpadłem. Może i już miliard osób tak zrobiło, ale sam na to wpadłem. Bo teraz w sumie nikt nie nagrywa takich rzeczy. Nikt w sumie Bedwarsów nie nagrywa chyba nawet. Tak. Tak jak sobie patrzałem, to jakieś, jak sobie wpisywałem, to najnowsze filmiki z Bedwarsów co sprzed paru miesięcy były. Więc no, bardzo oryginalny content, mam nadzieję, że wam się podoba. Tak, wywalcie mnie jeszcze do menu. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, cześć. I pa!